Ach, to ja jestem. Spoko, dobra, dasz radę. To jeszcze masz jakieś w tej głowie, bo ja chyba coś zatraciłaś i... Dobra, nie mówmy już o tym. Chodźmy. No już mamy W F. No to tylko się pierwszy z W F. A ja to, a ja to właśnie kocham. A pamiętasz, że zaczęłam się do tego w drugiej klasie. Proszę pani, ja siedzę na ławce. Dzień dobry, jesteśmy tutaj nowe, a Ola tak będzie ćwiczyć jak coś. O, w takim razie dzień dobry, poznacie, dzieci poznacie Oliwkę i Anię. To są nowe uczennice szkoły. Oliwka i Ania jakoś to się pamięta, tylko nie pamiętam.